Odkąd zaczął się związek w osiemdziesiątym dziewiątym roku w Krakowie, od razu robiliśmy takie spotkania opłatkowe. Pierwsze było w klasztorze, w podziemiach klasztoru jezuitów. Strasznie tam było ciasno. Musimy mieć dużą salę, nas jest ciągle jeszcze dużo, więc tutaj w tym centrum nowohuckim jakoś się mieścimy.
Sybiracy są niezwykłymi ludźmi. Chcieliśmy, żeby nasze, nasi wychowankowie, nasi, nasze zuchy, harcerze mogli czerpać z ich doświadczeń.
Jest to dla nas bardzo ważne, bo przekazują oni nam właśnie żywą historię, która nie zawsze jest zapisana w książkach i nie jest taka po prostu dosłowna, jak w książkach jest, możemy wszystko zobaczyć na własne oczy, usłyszeć. Jest to bardzo ważne.
Po prostu na Syberii nie było nawet e, jakiś, jakiegoś opłatka, więc, więc robiliśmy jakiś taki placu, placuszek z czegoś tam, no i, i zastępowało to jako opłatek.
Kolędowanie było, bo był Dom Dziecka Polski. Nie rosyjski, tylko Dom Dziecka Polski. Kierowniczka była Rosjanką, a wychowawcy byli Polkami. A opłatku tu nie było. <laughs> To się dzieliło się chlebem.
Czarnym chlebie cukier dzielony na kartce.
Zadania związku, no, bardzo proste. Właściwie trzy główne cele. Pierwszy to jest wzajemna pomoc, druga upamiętnienie naszego losu, a trzecia, i tą zawsze uważałam za ważną, yy, starania o powroty Polaków, którzy nie zdołali stamtąd wrócić.